W naszej ofercie posiadamy książki dla dorosłych, młodzieży i dzieci. Spośród wyeksponowanych woluminów na pewno wybierzesz książkę dla siebie, Twoich bliskich i znajomych. Oprócz beletrystyki oferujemy przewodniki i albumy. Kupisz u nas słowniki, inne pomocy naukowe, ale również kalendarze, gry i zabawy. Jeżeli szukasz określonej książki, a nie mamy jej w ofercie, sprowadzimy ją dla Ciebie. Księgarnia Osiedlowa mieści się naprzeciwko Galerii Śródmiejskiej na ulicy Ułańskiej 3.